Misiu, Misiu, co ty tym myślisz? Co ty myślisz o tym, że Konrad znowu kupił BMW? Woli to pozostawić bez komentarza.
Od czego tu zacząć? No to już zaś wjebamy się w kawał dobrego gówna. Jak widzicie, kupiliśmy 36 na zimę. W dwulitrowym benzynowym silniku z podtlenkiem LPG firmy Staga. Auto jest w najuboższej wersji, co prawda ma pakiet M-pakietowy, bo są oryginalne zderzaki, oryginalne nakładki M-pakietowe. Co prawda winy nie sprawdzaliśmy, ale może to tak wyszło, nie wiem. Oczywiście oprócz rejtasów jest jeszcze gałka z M-pakietu, skórzane obszyte mieszek. Oczywiście ładnie to wygląda. No nie wiem, kto tak zrobił, no ale no co zrobić. Tuningowe wloty bez wlotu. Elegancko. No nic, plan na typowe 36. Zaspawać dyfer, wsadzić hydrołapę, jakiś kubek, pasy, gwint i przejeździć zimę bez awarii. Mam nadzieję. Ma update'cik. Na auto pozostało może z tydzień, odpaliliśmy i gdzieś wali benzyną, gdzieś chyba strzelił wąż paliwowy, przewodzik i jak widać zalało cały silnik paliwem. Trzeba go wziąć na garaż i od razu sprawdzić, skąd to wali i zrobić jakiś malutki serwis od razu przy okazji, żeby potem nie było fuck-upów jakichś przez zimę, że to nie działa, tamto nie działa i autem się chujowo jeździ. Wszystko na W tytkach za***nych. Wszystko. Patrz. Zbiorniczek. Kabelek. Co nic nie robi. No.
A co ty o tym myślisz tak ogólnie?
O czym?
No o tym aucie.
Że też będę narzekał, że kupiłem BMW. No bo jeszcze jakiś robak tu łazi za***ny. Zajebie.
Chcesz mi pomachać?
Nie chcę ci nic machać. Uwaga, wychodzę. Tutaj szczelił. Dziwne, że z tym wrócili. Nie nagrywaj, tylko chodź to chyćmy.
Co ci mam powiedzieć?
Opaska mi tam się spadła. Opaska. Tylko pomóż, nie nagrywaj, tylko pomóż. No, a teraz... Misiu! Cicho. Najważniejsza rzecz w zimowym gruzie, czyli będziemy spawać dyferek. No. Zmienimy sprężyny na krótsze z 224, takie jak tam oleżą. Będą przecięte, dopasowane. Zestaw splitterów, żeby auto było szybsze. No i co? Nic, zabieramy się do pracy. Podkręcenie dyfuzora, okazało się, że mamy hak, ale niekompletny, bo brakuje gałki. Ale gałkę zawsze można dokupić na internecie, a hak jest wbity w dowód i przyda się. W zimie do wyciągania kogoś z rowu. Może być bardzo przydatny.
Jakbyście chcieli takie coś zrobić sami w domu, to nic za wiele nie potrzebujecie, bo wystarczy podnieść tył auta na podnośniku, wziąć, odkręcić drążek stabilizacyjny, żeby mieć lepszy dostęp do oto tej pokrywy. Odkręcacie dwie główne śruby, dyfer opada, odkręcacie wszystkie poboczne trzymające dekiel i ukazuje Wam się mechanizm różnicowy, który lada moment ten płaskownik zaspawa tutaj oto cztery zębatki i będzie szpera 100%. BHP przede wszystkim pamiętajcie, okulary, rękawiczki. Pamiętajcie, jak spawacie dyfer, żeby sobie nie zaspawać wieloklinu od kielicha, bo jak się wam ukręci, to dyfer będzie do wyrzucenia i robota na marne. No i zazwyczaj jak robicie na jakiś dłuższy okres potrzebujecie mieć, to lepiej wyciągnąć sobie dyfer, wsadzić go do wody, żeby uszczelniacze nie poszły, bo tak na aucie no to nie ma pewności, że one wytrzymią długo. Bo przy spawaniu one lubią się przegrzać i... Ale że to jest zimowy gruz, nam to nie wadzi, może lać, huczeć, strzelać, ważne, żeby jechało i trzymało dwa koła. Dyfer zmieniony. Jaki zmieniony? Źle powiedziane. Wytnij to. Dyfer zaspawany. A teraz co zmienimy sprężynki. Teraz zmienimy sobie sprężynki. Stare won, nowe siup. Hop, siup i dup. Stara sprężyna, nowa sprężyna. Bez porównania. Wsadzamy, przymierzamy i obniżamy jak się jeszcze będzie trzeba. No i tyle, psia dupa. Jako iż, że mamy piękny styling 5, 15 razy 7 ET20, a że go nam nie szkoda, no to założymy go do BMW i na razie to będzie setup, dopóki nie zrobimy szerokiej stali po prostu. No i tak, o.
Jakby co, laski, nie ma się czego bać.
Jak widzicie, wrzuciliśmy już opony na felgi i wykręcamy, opuszczamy, sprawdzamy, jaka będzie wysokość i nie zakładamy dekielku, żeby BMW było bardziej drapieżne. Pokopie. Jako, że zostało nam parę gratów, takich jak adaptery skrętu z poprzedniego gruza, acentryczne tuleje i zestaw splitterów z Lexusa został jeszcze, więc to wszystko pójdzie do pięknego 36, które będzie gruzowane przez zimę. Czego tako jest przypasowane. Trzeba belkę założyć, bo nie ma belki, a bez belki podczas jakiegoś dzwona czy coś, no będzie ciężko. Wszystko pójdzie do środka i będzie źle. Jak widzicie, już zamontowane adaptery. Czekamy na śrubę, czekamy na nowe tarcze i klocki, bo tu już jest bieda, bije strasznie i myślę, że na dniach też jeszcze przyjdzie gwint naprzód. Czekamy też na amortyzatory z T4, które za chwilę dojadą, i na hydrołapę, która też już niedługo przyjdzie i jako tako gruz będzie gotowy. No i czekamy na pierwszy śnieg albo po prostu jak będzie mokro, żeby pojeździć, bo wydech jest praktycznie seria, nie ma tylko katalizatora. No ale jest cichy i nie będzie się za bardzo rzucał w oczy, bo maska pójdzie w kolor. No i tak to wygląda. Tarcze, klocki, ściągamy stare, zakładamy nowe i prawie będzie gotowy, oprócz gwintu i hydrołapy. No tak to na razie damy sprężynę z 224 naprzód, żeby nie było kozy jakiejś wielkiej i no i czad, co tu dużo mówić. To ona praktycznie skończona, zostało tylko tuleja acentryczna już jest wsadzona, zostało tylko skrócić drążek, skrócić końcówkę, bo do adapterów Sasa trzeba skracać i ustawić potem zbieżność i będzie próba. Lider, lider, Hakuna Matata. <laughs> Misiu, powiedz coś, powiedz, co zrobiliśmy. No to tak, zrobiliśmy ze starego amortyzatora, kupiliśmy dwa amortyzatory T4 z Volkswagena, przednie. I z tych oto dwóch zrobiliśmy taki o jeden, ucinając główkę i dokładając 15 cm do tego. Zaspawaliśmy tutaj i powstaje nam oto krótki amortyzator, który będzie chronił przed tym, żeby sprężyna nam nie wypadała podczas jakichś podskoków, dziur. I koło automatycznie będzie bliżej budy niż powinno być seryjnie. Oczywiście nie zapomnijcie sobie owinąć mokrą szmatą amortyzatora, żeby uszczelniacze w amortyzatorze nie poszły i można zabierać się do przypasowania sztycem. W finalnym amortyzatorze szczelina między oponą a budą i z drugiej strony, jak już jest założony amortyzator z T4. Możemy zobaczyć, jaki ma pełny skręt. Dość spory, jak widzicie. Nigdzie nie trze. Adaptery elegancko wyglądają. Nie będzie mi wiercił.
Dajemy pakiet stylistyczny, time attackowy, dyfuzory, splittery, dokładki i robimy bardziej zadziornego gruza niż na co dzień. Jako że ten dyfuzor był całością, a że on jest półokrągły, a zderzak jest w miarę prosty, musieliśmy go pociąć na części, każdy rekinek osobno i z tego zrobimy prosty dyfuzor. Widzicie, założone dokładki są z przodu, z tyłu i na środku. Czekamy na docelowe koło, gwincik, hydrołapę i będą testy. Jak już widzicie, jedziemy praktycznie skończonym gruzem. No brakuje takich smaczków, dodatków, co prawda też jeszcze. Brakuje hydrołapy, brakuje gwintu z przodu, a na razie są cięte sprężyny z 224. I jedziemy na myjnię, przejedziemy się, może coś upalimy, co prawda sucho jest i gaz się skończył, ale autko jedzie całkiem w porządku, jak na 2.0. Fajnie się zbiera. Dyfer nie za krótki, nie za długi. Można powiedzieć, że w sam raz. I umyjemy bryczkę, może jakaś sesja. Co prawda brakuje nerek i znaczka BMW, ale to nikomu chyba nie przeszkadza. Może lepiej, że nie ma znaczka BMW, bo przynajmniej policja może nie pozna, a u nas policja jest specyficzna bardzo, jeśli chodzi o BMW. Nie lubią chyba chłopaki. Nie lubią. Ale nie ma tragedii też.
I co, jak oceniasz pierwsze mycie?
Piękny lakier. Bardzo piękny lakier, no chuj, wjazd na minie. Chujowa stacja. Nie lubię niskich furek. Dobra, zatankujemy sobie gazidełko, żeby jazda była tania. Bo to jest BMW i to ma być tanio i dobrze. Czy w ogóle mam z dobrej strony wlew? Z której strony mam wlew?